Ta pierś się podniosła do góry, głowa do góry, widać tą pewność siebie. Te kapsle, które są, pokazują im również, gdzie, gdzie są, gdzie popełniają błędy. Rzeczywiście, no to ma sens, no to ma sens, to ma sens.
No i w końcu wrócił. Jest razem z nami Piotr Nowak. Witamy z powrotem.
Witam, witam.
Trenerze, bo każdy będzie od razu o to pytał, gdzie są te kapsle, bo ja jestem mega zawiedziony, że ich nie ma.
Były, były dzisiaj, były cały, cały tydzień, ale graliśmy dzisiaj na swoim boisku tutaj blisko stadionu i zostały po prostu w naszej szatni, tak żeby, żeby już tego nie, nie wozić czy nie brać ze sobą. Będą przygotowane na, na poniedziałkowy trening.
No to może nam się uda jakieś zdjęcie od trenera uzyskać, to akurat pod tą rozmową wrzucimy sobie także zdjęcie, jak te kapsle aktualnie wyglądają, bo te, te prawdziwe kapsle trenera to do podręcznego by nam nie weszły, nie? Trenerze, była beczka ze strony zawodników, jeżeli chodzi o te kapsle?
Nie, myślę, że dobrze przyjęli, dobrze przyjęli tą formę komunikacji, bo pewne rzeczy można im narysować, pewne rzeczy naświetlić, czy, czy próbować tego w treningu, ale <clears throat> myślę, że to taka forma wizualizacji tego, co chcemy grać, czy co chcemy, co będziemy robić, bo również używamy jej w czasie treningu, bo też, tak jak mówię, no pewne rzeczy można, można zauważyć, pewne rzeczy im e, nakreślić, żeby, żeby po prostu to sobie wszystko zobaczyli, jak to wygląda na tablicy, w jakie miejsca można grać, w jakie miejsca, które miejsca są otwarte, kiedy zrobić pressing, na kogo zrobić pressing. Także te kapsle są nie tylko, powiedzmy, w tej formie e, zabawowej, ale również i, i powiedzmy meczowej, ale również w treningu są mocno używane w, w ostatnich tych dwóch tygodniach, od, odkąd tu jesteśmy.
Ale wiadomo też, jakie będzie podejście ludzi. Często każdy będzie do tego wracał i często będą też ludzie mówili, no to teraz Nowak pokaże, bo była teoria, a teraz jest praktyka.
Zawsze tak jest, że, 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 że praktyka jest ważną częścią tego, co, co staramy się wypracować. Ja myślę, że ten, ta etyka pracy, ich to jest bardzo zdyscyplinowana grupa, szybko łapią pewne elementy, tak jak mówiliśmy w czasie gry, w czasie treningu, te kapsle, które są, pokazują im również, gdzie, gdzie są, gdzie popełniają błędy, no bo piłka nożna jest grą błędów, mówiąc kolokwialnie, i no, nie mają jeszcze takiego doświadczenia, które, które posiada czy teraz Romańczuk, czy, czy Paweł Steinbors. No są rzeczy, które, które muszą zobaczyć, które muszą przeżyć i staramy się to, to również pokazać w treningu. Także ta intensywność treningu to są nie tylko kapsle, przesuwanie, no ale również trzeba trening ten dostosować do, do ich potrzeb, do ich możliwości, ale również im pokazać to, że Ten trening jest na tyle ważny, że później w meczu będzie im, im dużo łatwiej. Także pewne elementy można wypracować na tablicy, kapslach, ale najważniejsze jest to praktyka, to co oni pokazują w czasie treningu, a później już w czasie meczu.
Pamiętam, jak rozmawialiśmy w kanale, widziałem taki głód piłki, głód treningu, głód zawodników, głód szatni. Widzę, szczęśliwy jest trener, jak, jak chyba dawno tak nie był.
No tak, no, jasne, że tak. Jest to, jest to nowe wyzwanie. Myślę, że, że mój głos potwierdza to, że, że jednak staram się cały czas im pomagać i staram się ich ukierunkować na to, żeby, żeby ten trening ich, żeby ta gra ich cieszyła. I myślę, że pod tym względem mam satysfakcję po tych dwóch tygodniach, że e, zrozumieli moją filozofię, starają się patrzeć na grę moimi oczami. Jasne, że będą te błędy, ale, ale myślę, że, że te pierwsze trzy dni to takie powiedzmy poznawanie się tutaj na obozie w Turcji dało im te, te, te spotkania, które mieliśmy, indywidualne rozmowy z nimi, że te pierwsze trzy dni były takie najważniejsze, że oni zobaczyli, że to nie jestem żaden powiedzmy filozof, który, który robi ruchy na kapslach, ale jest to fa- facet, który, który nie tylko może im coś dać, ale pomóc ich w im karierze.
Rozmawiałem z Michałem Nalepą tutaj przed naszą rozmową i on mówi: ty Adam, ja nigdy tak nie zapierdalałem jak u trenera Nowaka.
Nie wiem, czy to jest komplement, Adaś, wiesz. Tak jak powiedziałem, no,
Ale on się cieszył, że wszystkie te zajęcia, tak naprawdę poza jakimś porannym rozruchem, są prowadzone z piłką, bo to e, daje mu taki fan po prostu z tego, że, że ciężko pracuje.
tak jak powiedziałem, no mają z tego satysfakcję. Ta piłka ich zaczęła cieszyć. Można robić ćwiczenia, gdzie, gdzie oni przebiegali osiem, dziewięć, dziesięć kilometrów i z piłkami, nawet nie odczuwając tego, że, że przebiegli tyle kilometrów. Ale tak jak myślę, że myślę, że ta grupa się na tyle w ciągu ostatnich, ostatniego tygodnia i te pierwsze, tak jak powiedziałem, te pierwsze trzy, cztery meetingi czy, czy spotkania, później trening, dały im wyobrażenie o tym, jak, jak, będą, jak, będą, jak będziemy wspólnie pracować. Bo ja im mówiłem, że trening powinien być troszkę cięższy niż mecz. Mecz powinien być tylko przyjemnością z tego, co się zrobiło w czasie tygodnia i myślę, że zaczynają nie tylko to rozumieć, ale mieć z tego, z tego, z tego radość i satysfakcję.
Jakim, jakim ustawieniem będziecie grali? No bo pamiętamy trenera z Lechii, tam była trójka z tyłu. Jagiellonia też tym ustawieniem grała w poprzedniej rundzie, między innymi. E, natomiast no pytanie, czy macie odpowiednich wykonawców do tego ustawienia?
Wykonawców na pewno tak, tylko no w tej chwili mamy kilka, kilka kontuzji, które szczególnie w tej linii obrony, które, które nam no nie pozwalają na pewne rzeczy. Staramy się być elastyczni, jeśli chodzi o, o prze, powiedzmy przechodzenie z jednego systemu do, do drugiego. E, jasne, że to jest tylko okres przygotowawczy, ale tak jak mówię, no dzisiaj straciliśmy jedną bramkę z rzutu wolnego.
Te pierwsze dwa mecze, no ten drugi zespół nie wypracował żadnej sytuacji. Także pod względem, pod względem kultury gry, pressingu, no tych wszystkich elementów, nad którymi pracowaliśmy, mówię, nie chcę ich zarzucać wszystkimi tymi informacjami już teraz. Musimy to robić krok po kroku, klasa po klasie, tak jak, jak w szkole i do tego dorzucać pewne elementy, które no, pozwalają na to, że ich mózg zacznie pra- prawidłowo <clears throat> pracować. Ja mówię, powiedziałem im, ja nie chcę z was zrobić robotów, żebyśmy się, żebyście się mi na ławkę patrzyli i pytali mi się, co zrobić. No, musicie mieć te, te rzeczy już poukładane i wiedzieć w danym momencie meczu, kiedy co nam czy drużynie jest potrzebne. A czy będzie to trójka, czwórka? W tej chwili, tak jak mówię, no mieszamy tę młodość z tym doświadczeniem, staramy się znaleźć tą, z tą, e, taki środek, który no, pozwoli nam zatuszować pewne braki w tym, w tym ustawieniu, bo mówię, to nie jest system. Ja nie jestem zwolennikiem używania formuły systemu. System taki, system trzy pięć dwa, cztery trzy trzy czy coś takiego. Uważam, że to jest ustawienie i to ustawienie powinno być płynne na tyle i zrozumiałe na tyle, żeby piłkarze to, powiedzmy, już mieli za, zakodowane, widząc, co się dzieje na boisku, wiedzieli, co mają robić.
Ale nie pamiętam drugiego takiego trenera, na pewno teraz takiego trudno znaleźć, który przy ustawieniu trójką obrońców grałby wahadłowymi, którzy tak naprawdę nominalnie są skrzydłowymi. Bo tak było w Lechii, gdzie mieliście tak Haraslina, gdzie mieliście Peszkę, ewentualnie Krasicia. A dzisiaj jak patrzymy na futbol, no to jednak tymi wahadłowymi najczęściej zostają obrońcy, którzy oczywiście są ofensywnie usposobieni, ale jednak dobrze bronią z tyłu.
Możemy tak mówić, no nikt, nawet patrząc na, na, na Bayern czy, czy Barcelonę, no masz Jordi Alba, no to nie jest, powiedzmy, wiesz, wielkolud, który tam chodzi, e, porównując do Premier League. No są, są piłkarze usposobieni technicznie i większość, tak jak ja, trenerów, no preferuje futbol, który daje im możliwości w ofensywie. W ofensy-, w defensywie jest mo- możliwe tak, że, że pewne te, te powiedzmy braki defensywne można zatuszować, no bo ich masz i defensywnych pomocników, którzy mogą zejść, wejść w linię obrony, mogą zejść do boku, także no staramy się, tak jak mówię, dać im te najważniejsze informacje, żeby oni podjęli właściwą decyzję. Te wszystkie informacje mają w ręku, tylko je po prostu muszą wykorzystać i przełożyć to na boisko.
Pytałem też na Twitterze, czy kibice Jagiellonii mają jakieś pytania do pana, no i tam przede wszystkim pojawiało się jedno pytanie, mniej więcej takie, jakie zadają chociażby kibice Legii Dariuszowi Mioduskiemu najczęściej w okienku transferowym, czyli gdzie transfery.
To będziemy, będziemy, tak jak mówię, ja chciałem się skupić na tym tylko i wyłącznie, żeby, żeby ten zespół zaczął, zaczął dojrzewać, żeby się zintegrowali, żeby to była grupa, żeby to była drużyna, której przyświeca jeden cel. I takie te ostatnie dwa tygodnie pod tym kątem pracowaliśmy. Oczywiście te elementy taktyczne, techniczne, fitnessowe, bo tak jak Michał Nalepa powiedział, nie mieli, nie mieli łatwo, no ale myślę, że, że dojrzewają do tego, żeby, żeby nawet jak jeśli, jeśli cokolwiek by się zdarzyło i te transfery nie byłyby powiedzmy w liczbie siedmiu. Ja nie jestem zwolennikiem, żeby przychodzić i mówić, ja potrzebuję dziesięciu ludzi nowych. Myślę, że ta grupa, mimo że e, wzięliśmy z dwudziestu ośmiu na, na ten obóz, czternastu młodzieżowców. Także no to, o czym świadczy, muszę im również być fair, muszę im dać szansę, muszę im dać możliwość tego, że w pewnym momencie sezonu będzie, będą nam potrzebni z, z takiej czy innej, na takiej czy innej pozycji. Także jutro mamy spotkanie, bo przyjechał nasza grupa akcjonariuszy, przyjechał prezes Pertkiewicz, także jutro będziemy mieli spotkanie takie organizacyjne i również będziemy roz, rozpatrywać pewne kandydatury, które my mamy jako sztab szkoleniowy, ale również i, i nasz, nasz powiedzmy management, który jest, który również stara się to, to zrobić. Także wspólnymi siłami być może coś osiągniemy.
A pan bardziej chce być tutaj trenerem czy menadżerem?
Adaś, wiesz, no, ty jesteś, jesteś praktycznie, nie chcę być wszystkim, bo nie jestem alfą i omegą, mamy fajnie te role podzielone pomiędzy mną i Rafę Grzybka i, i Maćka. Nasi fizjos, Michał Adamczewski od trener, od, jako trener od przygotowania fizycznego z Piotrkiem Zienkiewiczem robi fantastyczną pracę, szczególnie z tymi młodszymi, monitorując ich, indywidualizując ich, ich trening. Także mamy grupę, tak jak mówię, ta drużyna powstała nie tylko jako, jako zespół, ta drużyna powstała również z, z tymi ludźmi, którzy, których zastaliśmy z Michałem, no bo my we dwójkę jesteśmy nowym, nową częścią tej, tej maszyny i myślę, że, że fajnie się wkomponowaliśmy, fajnie to wygląda, jeśli chodzi o zrozumienie, o przekazywanie pewnych uwag. Każdy ma otwartą głowę, mają, ma, mamy pomysły, które na pewno pomogą piłkarzom grać coraz lepiej.
Tutaj mówimy o transferach, natomiast y, też każdy pewnie zastanawia się, jak to będzie wyglądało w przyszłym sezonie. No macie tak naprawdę niewielką stratę do tej górnej ósemki. Przed panem został jakiś cel postawiony?
Cel był postawiony, żebym z tego zespołu zrobił drużynę, żeby oni w końcu uwierzyli w swoje możliwości, żeby ci młodzi, którzy, którzy grają, żeby dostali prawdziwą szansę i żeby to, była, to był zespół, który ma jakiś cel. Nie, tak jak ja mówiłem, byłem będąc w kanale, jak rozmawialiśmy na temat z Krzyśkiem Stanowskim, na temat mm, przyjedź do Polski, zrób to, zrób tam. No mówię, musi być w tym jakiś cel. Dlatego się zdecydowałem e, ten zespół e, trenować, z tego względu, że no musi nam przyświecać jaki cel. Jaki?
No się wszystko okaże, jak się zacznie sezon. Myślę, że ten zespół stać na, na lepszą grę, mimo że mówię, lepszą i lepszą pozycję, którą, którą mieli w tamtym sezonie.
A czego klub wymaga? Bo też o takie cele pytałem. To ma być, nie wiem, koniecznie grupa mistrzowska i ewentualnie walka o puchary, czy po prostu grupa mistrzowska, albo zbudowanie zespołu na przyszły sezon? Jak to wygląda?
Jeśli chodzi o młodzież, ona, jest to, jest to grupa młodzieży, która naprawdę potrzebuje wsparcia, czy potrzebowała, bo teraz widać, że ta, ta pierś się podniosła do góry, głowa do góry, widać tą pewność siebie, biorąc pod uwagę, jaka jest rozpiętość wiekowa pomiędzy, powiedzmy, Paweł, Paweł Steinbors trzydzieści siedem lat, Janek Faberski ma piętnaście. No ale rozmawiają ze sobą jak partnerzy i nikt się nikogo nie boi, starają się, starają się tą grupę wspólnie z nami jako sztabem szkoleniowym no tak zawiązać, żeby to, to była fajna, fajna ekipa. I to mi się, to mi się wydaje, że będzie takim, takim punktem do tego, jak, jakie cele sobie postawimy. Po pierwszym, po drugim, po trzecim meczu już w tej rundzie. Zobaczymy, gdzie będziemy, co, co nam będzie potrzebne. Mamy na to czas, mamy na to, są, są ludzie, którzy również patrzą, co będzie nam potrzebne. Wszyscy myślę, że będziemy szli w tym kierunku, żeby ten zespół się rozwijał. Na ile? Na tyle, ile zdrowie pozwoli i mój głos.
E, mówiliśmy tutaj też trochę o taktyce, natomiast jak ja pamiętam, jeszcze kiedyś dawno przyjechałem do Lechii e, i robiliśmy taki materiał, czym jest umbrella. Tutaj widzę, jeszcze nie wiedzą, co to jest umbrella.
Jeszcze nie jest czas, tak jak mówię, nie chcę ich zarzucić tymi wszystkimi informacjami, musimy to robić krok po kroku, bo mm, pewne elementy byłem sam zaskoczony, że bardzo szybko im przyszły. Pewne elementy gry, takie boiskowe cwaniactwo, no tego im jeszcze brakuje, ale jeśli chodzi o mm, kulturę gry, jeśli chodzi o wypracowanie pewnych zachowań na boisku, schematów, e, pary im nie brakuje, no bo tak jak Nalepka powiedział, bardzo, bardzo ciężko, ciężko pod tym względem pracowali i naprawdę nie mamy żadnych kontuzji ani, ani mięśniowych, ani żadnych urazów mięśniowych. Jeśli o to chodzi, to naprawdę i Piotr Zienkiewicz, i Michał Adamczewski zrobili fantastyczną pracę z nimi. Tylko tak jak mówię, no, te dwa tygodnie dały nam odpowiedź na to, że jest to grupa, która, która będzie się rozwijać. Na ile? Cel jest prosty. Grać jak najlepiej, na wszystko samo przyjdzie.
To jeszcze pan przypomni naszym widzom, co to była ta umbrella, bo podejrzewam, że już mało kto pamięta.
Adaś, wiesz, są, są, są umbrella, no, później ci powiem, jak zaczniemy to grać.
A to nie mi, to widzom.
No widzą, to widzą później w takim razie już widzą. Ja jest, nie jestem facetem, który Jasne, że kapsle w naszym, powiedzmy, studio były, były czymś takim, że zaczęli, o, no rzeczywiście, no to ma sens, no to ma sens, to ma sens. Także Umbrella wejdzie wtedy, kiedy będą, będzie miało sens dla nich wprowadzenie tego. Z każdym treningiem jest wprowadzony nowy element, z każdym meczem jest wprowadzone coś nowego. Tych punktów przybywa, ta edukacja, powiedzmy, piłkarska również przebiega prawidłowo, bo mówię, zarzucić im, wszystki, zarzucić ich wszystkimi informacjami, co to jest Umbrella, a Manchester United, a Liverpool, a ci grają tak, a ci grają tak. Wybraliśmy poszczególne elementy, które tej drużynie są potrzebne, właśnie z takich, z Umbrelli, z, z, z meczów, powiedzmy, i, no bo mamy niektórych piłkarzy, których charakterystyką nie przypominają, powiedzmy, i tego, i tego, i staramy się im pokazać właśnie fragmenty tych spotkań, czy, czy ich zachowań, żeby oni sobie już uzmysłowili, ok, tak mogę grać, tu powinienem iść, tu powinienem wrócić. Także pod tym względem staramy się im pokazać, że jest inne, inna opcja gry. Bo ja mówię, oni niektórzy, Michał Pazdan, Michał Nalepa, Paweł Steinbors, Taras Romańczuk, Martin Pospisz, no jest ta grupa, powiedzmy, bardzo doświadczonych ludzi, piłkarzy i ja ich nie będę na, na nowo uczył piłki. Ja im mogę pokazać tylko opcję grania lepszej piłki, fajniejszej piłki i takiej, która będzie im sprawiać radość. Umbrella jest tam gdzieś na, przed samym, przed samym końcem, także jeszcze mamy, jeszcze mamy czas na to, żeby pewne elementy wprowadzać.
Tak się jeszcze zastanawiam, czym się zmienił, w czym się zmienił Piotr Nowak od tego Piotra Nowaka, który trenował w Lechii.
Dobre,
Jako trener, jako człowiek.
dobre pytanie. W Lechii miałem bardziej rutynowany zespół od tego, który jest. No było kilku, kilku małolatów, powiedzmy młodszych piłkarzy, nie małolatów, ale młodszych piłkarzy, którzy jak Wania, jak Raslin, kto tam jeszcze był? Um, no było kilku, którzy wchodzili do zespołu, którym trzeba było pokazać tą drogę. No większość z nich to, to już byli doświadczeni. Grzesiu Wojtkowiak, Malocza, Kuba Wawrzyniak, Sławek Peszko, Sła- Krasić, Sebastian Mila, Marco Paixão, Flavio Paixão, Kuświk. No to już byli, po, powiedzmy, piłkarze, którzy mieli już, już w nogach wiele kilometrów i, i dużo informacji w głowie. Im tylko potrzeba było to, żeby na nowo zobaczyli ten futbol takim, jakim jest. Tak, żeby te, te, te gry, które mają, czy mecze, czy treningi, no robili to z uśmiechem na twarzy. Ta grupa jest zupełnie inna. E, tą grupę, no jesteś bardziej nauczycielem niż, niż trenerem, że dać im pewność siebie, no, każdy zespół, każdy piłkarz potrzebuje pewności siebie, ale jest to bardziej taki edukacyjny proces niż ten, że tak jak mówiłem o, o o powiedzmy o wideo, analizie. No jest to bardziej zindywidualizowane z tego względu, że musimy to robić stopniowo, tu pomocnicy, tu obrońcy, tu napastnicy, tu pójdziesz, tam pójdziesz i to robimy w małych grupkach, żeby po prostu każdy z nich dostał tyle informacji, ile im potrzeba na dzisiaj i po, po, w pewnym momencie trzeba to wszystko związać i, i z tego zrobić na, bardzo nice package. No także no zobaczymy, na razie się uczą.
A atmosferę co robi? Robi ten amerykański luz, który został też do kanału wprowadzony, czy jakieś, nie wiem, integracje?
To musiałby się... Nie, integracja.
W integracjach mogę pomóc.
No, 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 dziękuję bardzo za troskę, ale dziękuję, ale niestety, niestety nie będziesz, nie będziesz w tym, nie będziesz w tym uczestniczył, mój drogi. Także nie, staram, tak jak mówię, no staramy się od początku tej pracy, staraliśmy po spotkaniu tym wspólnym, po przedstawieniu mojej, powiedzmy, nie filozofii, bo to nie jest żadna filozofia. Ja mówię do nich bardzo prostym językiem, staram się do nich dotrzeć tym, że, że nie, że jestem alfą i omegą, swoje grałem, swoje przeżyłem, miałem swoje pięć minut jako piłkarz, jako trener, ale ważne jest też dotarcie, co oni potrzebują. Ja wiem, co ja potrzebuję i staram się od nich wydobyć, co oni potrzebują. Jak ten zespół powinien wyglądać, jaką mieć strukturę w środku, wewnątrz, żeby to była drużyna. I myślę, że przez ten, powiedzmy, pierwsze trzy dni, bo tyle nam zajęło, zaczęło to kiełkować i to w takiej formie, że naprawdę byłem, byłem, byłem dumny z tego, jak oni to robią.
Wrócił pan do trenowania, ale też na boisko, bo podejrzewam, że tam znając trenera, jakaś siatkonoga, gry w poprzeczkę i tak dalej, to cały czas jest gdzieś tam zakorzenione.
Nie, Adaś, już, znaczy na pewno nie, nie gram, nie gram.
Nie, nie ma tego?
Wczoraj mieliśmy tylko taki, bo to był przed meczem, to mieliśmy taki rozruch. Oj, tam Michał Nalepa zaczął tam, że trenerze, no tu w mur trzeba to, tego, po dziesięć, nie wiem, dziesięć pompek chyba, jak czy dwadzieścia, jak ktoś trafi w mur. Tam ci młodzi, tam paru tych Brazylijczyków głowę im urwali. A wiesz, ja już nie te, nie te lata, no ale mówię, a dlaczego nie? No i akurat, akurat dobrze, dobrze wszystko się ułożyło i czy pewnych rzeczy się nie zapomina, tak jak nagrywałeś tą żonglerkę w kanale sportowym, tak? To,
Trenera, nie moją oczywiście.
tak jak, tak jak mówię, pewnych rzeczy się nie zapomina. Piłka dal, dalej sprawia mi przyjemność i myślę, że tak jak mówię, można się zmieniać pod kątem tego, co, co ja bym chciał, co życzyłbym sobie, żeby ten zespół robił, ale muszę patrzeć na ich możliwości, na ich e, potrzeby, tak żeby oni nie tylko mnie rozumieli, ale również mieli z tego satysfakcję z ich grania i, i cieszyli się tą piłką.
To na koniec, bo jeszcze muszę zapytać, bo sam jestem ciekawy, czy e, będzie pan trenerem takim socialowym, który korzysta z mediów społecznościowych, czy to zamknięty etap?
Wiesz co, ja <clears throat> zastanawiałem się nad tym, jak to... Zostawiłem wszystko otwarte. Wszystko jest otwarte, tak jak było, tak jak było. No nie wrzucam tych rzeczy, które, które e, mógłbym wrzucać, czy nie, nie komentuję pewnych, e, pewnych rzeczy w świecie, powiedzmy, nie tylko futbolu, ale również tym, jak co się dzieje na zewnątrz, czy gdzie jesteśmy, co robimy i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że z czasem, <clears throat> z czasem to, to, to na pewno, na pewno powinno być bardziej socjalne, ale mówię, nie miałem czasu. Mam, mam pracę do wykonania, mam zespół, który chciałbym, żeby wygrywał co tydzień, być jakby, żeby, żeby był jak najwyżej w tabeli. Na wszystko przyjdzie czas. Myślę, że, że fajnie by było po, po, po sezonie zrobić taką, powiedzmy, nie analizę na kapslach, ale zrobić taką, taki rachunek sumienia, co mi wyszło, co nam wyszło, jako grupa, jako zespół, jako klub. I wtedy można podyskutować na pewne tematy, nawet biorąc pod uwagę, czy tak jak robiliście, jak robiliśmy my, że z czatem, czy z tym, czy z tamtym. Ale takie, wiesz, wrzutki tygodniowe czy dzienne, na razie nie mam czasu na to i, i myślę, że przez najbliższe trzy cztery miesiące nie będę miał.
Trenerze, to na sam koniec powodzenia od całego kanału sportowego. No i pewnie pojawimy się na którymś meczu i liczymy, że i trener u nas się kiedyś pojawi.
Zapraszam i tak jak obiecałem, że jeśli, <clears throat> jeśli będzie czas, obiecałem to wszystkim w kanale sportowym, jeśli będzie czas, to z pewnością zawitam. Półtorej godziny, dwie godziny jest od Białegostoku, także z pewnością, z pewnością do was zawitam. Dzięki jeszcze raz za przyjazd.
Dzięki.